Cześć! Jestem Zuzia. Zapraszam Was na krótką przygodę z matematyką. Musicie wiedzieć, że matematyka to nie tylko liczby, liczenie, czy te zadania z treścią. O nie, nie. To co, zaczynamy? Co my tutaj mamy? Popatrz na obrazek. Tak jak mówiłam wcześniej, matematyka to nie tylko liczby. Spróbujmy razem odpowiedzieć na kilka pytań. Co jest za domem? Za domem są góry. A co widzicie na dachu? Na dachu siedzi kotek. A gdzie rośnie drzewo? Drzewo rośnie obok domu. Czy tata jest wewnątrz domu, czy na zewnątrz? Tata jest wewnątrz domu. A co widzimy na zewnątrz domu? Na zewnątrz jest dziewczynka. Ona jest pod oknem. Na zewnątrz jest też auto, kotek, drzewo, góry i słońce. Rozumiecie już? W takim razie sprawdźmy, co jest nad górami i na niebie. Nad górami i na niebie świeci słoneczko. A teraz popatrzcie na dzieciaki. Idą chyba na jakiś festyn. Niosą w dłoniach baloniki. Ale fajnie! W której ręce trzyma balonik dziewczynka z warkoczykiem? Ona ma balonik w prawej ręce. A chłopak w okularach? Czy też w prawej? Nie, on trzyma balonik w lewej ręce. Zwróć uwagę, że dziewczynka stoi plecami do nas, a chłopiec na nas patrzy. Ojej, ile tu domów! Patrzcie, tu też są dzieci i drzewa. Ciekawe, który dom jest najdalej, a który najbliżej. Czy umiecie mi pomóc? Najbliżej jest dom numer 1, a najdalej dom numer 3. Który dom jest bliżej? Jedynka czy może dwójka? Jasne, że jedynka. Ten dom jest bliżej niż dwójka. Za to dwójka jest bliżej niż dom numer 3. Który dom jest wyższy? Pierwszy czy drugi? Wyższy jest pierwszy, a drugi jest niższy. A drzewa? Które z nich jest niższe?
Pewnie, że pierwsze. Drugie drzewo jest bardzo wysokie. Ciekawe, jak to będzie z dziećmi. Które z dzieci jest najwyższe? Pierwsze, drugie czy trzecie? Najwyższe jest dziecko ostatnie, a najniższe dziecko stojące w środku. Z tego wynika, że dziecko pierwsze jest średniego wzrostu. Nie jest ani najwyższe, ani najniższe. Ale słodkie psiaczki! Lubicie zwierzątka? Ja bardzo! Który piesek jest większy? Drugi. No jasne. Czyli pierwszy psiaczek jest mniejszy. Samochód ostatni jest jaki? Czy znacie odpowiedź? Jest najmniejszy. Brawo! A środkowy? Środkowy jest największy. Pierwszy samochód nie jest ani największy, ani najmniejszy. O, a jakie samoloty! Który z nich jest większy? Środkowy, to widać. A jakie są samoloty pierwszy i trzeci? One są takiej samej wielkości. No dobrze, porównajmy jeszcze ołówki. Który jest dłuższy, a który krótszy? Czy trzeba je zmierzyć? Nie, przecież to widać. Pierwszy jest dłuższy, a drugi krótszy. Wiecie co? Idę na urodziny do kolegi. Chcę mu kupić maskotkę. Którą by tu wybrać? Który miś jest najdroższy? Miś numer 2? Tak, to prawda. Kosztuje 10 zł. A który jest najtańszy? Miś numer 3. Kosztuje tylko 3 złote. A co powiecie o misiu pierwszym i ostatnim? Słucham. Tak, rozumiem. Skoro kosztują po 5 złotych oba, to znaczy, że kosztują tyle samo. Świetnie. Wiecie co? Podobają mi się takie matematyczne zagadki. Dziękuję wam za wspólną zabawę.